Przed snem nigdy nie zapomnij powiedzieć Bogu tych trzech rzeczy. Ostatnia przyniesie ci pokój w sercu. Ale zanim to zrobisz, zapisz tę modlitwę. Podziel się nią z osobami, które kochasz i napisz poniżej. Amen. Pierwsze. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją obecność i za każde błogosławieństwo, które dziś otrzymałem. Drugie. Ojcze Niebieski, uspokój moje serce, strzeż mojego ducha i napełnij mój dom Twoim pokojem. Trzecie. Ojcze Niebieski, napełnij moje serce pokojem, odnów moją wiarę i daj mi nadzieję na jutro. Śpij spokojnie, bo Bóg zawsze jest z Tobą. Panie, kocham Cię i obiecuję, że podzielę się tą modlitwą z każdym, kto pragnie Boga w swoim życiu. Kliknij niebieski link WhatsApp w moim profilu i napisz Amen.